Cześć, witajcie, jestem ComandosikPL i zapraszam was na 17. part serii Przygody z Margonem. W tym parcie występuję razem z Piórem, przedstaw się.
Siema wszystkim, to Piór. U mnie filmik będzie trochę inaczej wyglądał.
Razem idziemy sobie dzisiaj na Maddoki. Mamy tutaj taki kluczyk fajny, ja mam klucz do zwodzących kaskad. Piór pewnie też go ma. A więc tak, musimy pierw przedyskutować naszą drogę.
Mam.
Jakbyś chciał, żeby ta droga nasza wyglądała. Pójdziemy sobie z Ithan do Eder, a z Eder potem na kwieciste przejście i później chyba będzie do głuchego lasu.
Do głuchego lasu. No dobra, możemy tak iść.
No, czyli zaczynamy. Ty prowadzisz, czy ja prowadzę?
A bez różnicy, u mnie wygląda, że ty idziesz pierwszy.
Dobra.
Bo u ciebie na odwrót.
Ja takim skorpionkiem zasuwam. Czy on ze skorpionkiem, ja takim umarlakiem zasuwam. Jakbyśmy gdzieś zgubili się w tłumie, to u mnie macie taki dodatek, że on jest podświetlony na taki zielony, zielonkawy kolor.
U mnie też. Taki kwadrat.
No, taki kwadrat nad postacią. Taka cała ta postać jest związana w taki kwadrat. Dobra, idziemy sobie. Jesteśmy w Dolinie Is.
Dokładniej kończymy. Z niej iść.
Tu często Patryk się respi. Heros 30 chyba 5 czy 6 level. Kiedyś pamiętam, go tam spotkałem przy ognisku. Tutaj macie takiego gościa, możecie z nim zagadać.
O, ja zagadam.
Jak nie będziecie chcieli z nim zagadać i nie dacie mu kasy, to będzie walka.
O tak.
Tam go tylko jedną strzałę sobie zmarnujecie na niego. Chyba lepiej jakbyś tak kalkulował, wychodzić i dać mu 10 złota, bo jedna strzała jest chyba tyle warta. A jeszcze dodać kliknięcie w myszkę.
Czekaj.
Ale to ja dzisiaj kalkuluję wszystko. Dobra, mniejsza o to, jesteśmy w przełęczy Łotrzyków.
Tu też jest kilka respów Patryka.
O, tutaj mam niedźwiedzia. Będziemy przechodzić przez miasto złodziei. Czyli Eder.
Tam jest też teatr.
Którego questa niedługo pokażę, bo sam jeszcze na niego nie robiłem.
Ja też go chyba jeszcze nie robiłem. Chyba że mój współzastępca konta to zrobił. Bo on bardzo lubi, bardzo lubi robić takie questy.
Ja w ogóle nie robię questów, tylko expię.
No właśnie on jest taki, że na jego koncie nie wiem, czy nie ma questa zrobionego. No normalnie on ma każdy quest na pierwszy, drugi, nieważne czy to pierwszy, drugi level. Każdego questa ma zrobionego.
Ja.
No bo on tak lubi expić, że wiesz, że nie
O. O, tam na skrzyżowaniu była droga do wioski Khuli.
tam idzie się na berki.
To mówiłem na wyprawie.
Pamiętam, tamtędy chodziłem. To dość często. Oj, myszka mi spadła.
Tak, wczoraj z twoim klanem chyba 5 razy rzucaliśmy się na Zolasza.
Na kogo?
Na Zolasza E2 ich. Bo na Berkach jest E2, są dwie.
No.
No i jeden z twojego klanu miał questa i musieliśmy... Chciał pomocy.
No rozumiem, rozumiem i w grupie biliście.
No niestety biliśmy stickerim, który co 15 sekund walił stworka.
Tutaj macie, możecie chyba kupić, jak nie zrobiliście Hero Questa, to możecie kupić chyba takie unikaty. Broni i zbroje, tak.
Właśnie trzeba zrobić teraz, już tak trzeba.
A. Kiedyś to można było kupić. Tutaj macie namiot bandytów, gdzie się respi Herszt. Tam jest Red. Trochę dziwnie to pozmieniali. Możesz se Piór z nim pogadać, to cię okradnie. Więc powodzenia ci życzę.
Nie.
O, patrzcie, to mój jakiś ten. Jakiś mój klon, co to w ogóle jest? Ktoś mnie sklonował.
Cheater.
Cheater, cheater.
Kurde, myli mi się. O, o! Tu macie dom schadzek, nightclub.
Gdzie? Nie, ja wam zaraz pokażę, ja muszę się jeszcze odprężyć, bo jeszcze do końca uleczony jestem. Chodź, Piór, pokażę ci, gdzie jest dom schadzek. Moje ulubione miejsce Margonem.
Wiem. Ja tam Mietka raz spotkałem.
O, idzie, musi się odprężyć. Jak jeszcze dobrze pamiętam, zaraz ci powiem, o której cyganki możesz się odprężyć.
Wiem u której, u jednej z nich.
O Jezu, o. Tego mi trzeba. <laughs> Pewnie niektórym naszym widzom może się to skojarzyć z różnymi rzeczami. No.
Rzeczami.
Ale co to jakaś wyprawa, to odpoczynek musi być.
No. <laughs> Za 1500 złota. Czyli nie całe dwa tepnięcia. To tu tutaj jakiś tancek sobie przechodził. O, z wrogiego klanu. Jakby było red, to już by poleciał. Tutaj idziemy sobie tą krótką drogą.
A tam był skrót.
No był skrót. Mogłeś mnie wyprzedzić tym skrótem. A ja na moim fajnym Margo Map mam cię zaznaczone na zielono. Nie jak niektórych graczy na żółto.
Ja mam ciebie na biało.
O, zaraz mapka nam się przeładuje. Dzisiaj jakoś te moje mapki mi szybciej się przeładowują. Bo tak to można się przespać, zanim się przeładowują. Chyba muszę sobie je na dysk zgrać. Bo to naprawdę jest porażka.
Mi czasami wolno ładuje przez Margo Extend.
No ja właśnie też przez to mam. No normalnie tak mi czasem laguje, jak, bo na tym Margo Extend mają często przeciążenia.
No.
Dobra, lecimy sobie na słoneczną wyżynę. Tutaj będzie trzeba przejść takim nieznanym skrótem. Przez niektórych na pewno znanym. Bo tutaj jest droga zabarykadowana przez złe stwory.
No. Obok tego żula tu.
Gdzie to jest zbir?
No dobra, wygląda jak menel.
No jak się 2 dni nie mył, no to co się spodziewasz? <laughs> Oj, tutaj macie Gonza. Stary rozbójnik. Jest taki stary, że od 30 levela by na zwykły mek poleciał.
O, już. O, tu jest chata bandytów, tu siedzi ten tytan. W ukrytej siedzibie.
No ja pokazywałem, jak tam dojść.
Wiem. Do góry, do Tchuzal.
Nie, przecież na Kwiecice przejście, nie do... No, mówisz, że do góry.
A no, tylko że mówię, że do góry, nie?
No, to do góry. Tą ścieżkę macie. A ty masz TP do Tuzol? Czy nie zrobiłeś?
A miałem sobie tak po prostu questa na 70, za to prawie 1000 PH jest. To raczej, że zrobiłem.
No ja tego jeszcze nie zrobiłem, muszę to zrobić.
O Jezu.
A...
A tak do Tuni to prawie jesteś w Tchuzal, więc... A, tędy.
Coś za nami idzie?
Jakiś 85 łowca.
Przed chwilą mijaliśmy się zam.
No.
O, już prawie jesteśmy.
Oj, następny twój klon. Przesada normalnie, co w tym Margonem się dzieje? <laughs>
Czekaj. Nie, ja zmieniam strój.
No bo jakiś klon będzie za tobą, o. To ja też sobie zmienię zeseł.
Dobra i... Ej, gdzie Madok? Ha.
Zabity! No, dawaj, to przechodzimy na mapkę.
Dobra, ja od tego momentu zaczynam kręcić, bo tu już będzie ciekawie.
Oj, widzisz, wybite.
Kręcę.
A tak płakaliśmy, że będzie niewybita jest a.
Kurde.
Ktoś, o, leniwy Magdok.
No. Kurde, ile? Pewnie Toter tu wybija, ostatnio z nim biegałem, taki Mac 219.
O. Idziemy na mglistą grotę, bo tam dalej byśmy nie przeszli. A Magdoka... Oj. Dobra. Przechodzimy przez tę mapkę, idziemy stąd. Bo wątpię, żebyśmy ubili tego Magdoka, jeszcze maga do tego. Może woja, jest możliwość, że ubijemy. Ale ty na...
Ale jego...
Jego to raczej nie. A tego aligatora?
Nie wiem, ja pamiętam, widziałem takich 180, co jechali.
Mogę zaryzykować, jak chcesz.
Nie wiem, to by się głupio filmik skończył. Chodźmy, bo to jest wybite, to nawet dobrze.
No tak jak ty się, jak nam się na Tristamie skończył, że ty na Wiedźmie padłeś.
No.
Dobra, chodź, chodź tędy.
Czekaj, tu na dole się da.
Da się, da się. Jak ja idę, to znaczy, że się da. Wow, jeszcze tutaj tak daleko nigdy nie byłem.
Dobra. O, moczarka! To jest warte 30k, nie podniosę tego.
Jakiś Lauber, czy jak on tam się zwie. Wybij nam expa.
O, wybij. A pewnie przez mapę przechodzi pół godziny.
Ma pewnie dodatki, które go praktycznie nie lagują w żadnym stopniu.
Kurde, mutę mam, nie mogę nic napisać.
Czekaj, ja się zapytam, czy nam wybije. Oj, widać, że spoko ziomuś. Oj, możemy nawet... Ja mam...
Czekaj. Opieszały to jest mak?
Nie, senny to jest raczej mak. A, opieszały to nie jest chyba mak. Uważaj na Kajmana.
Widzę.
Oni są w grupie. Uber.
Dobra. Kurde. A będziemy pokazywać, jak XP jakiś 232.
A tego, może z tym aligatorem bym zaryzykował, może z nim wygram.
Może później, jak jeszcze dojdziemy na...
Tutaj macie, a co to jest jakieś magdokowe łowisko?
Czekaj.
Nie wiem, nie znam.
To jest chyba potrzebne do sieci Maddoków.
Może tutaj podziemne źródło.
O. Na pewno nie będę wybiegał. O shit. Ej, to jest bez sensu.
Co to nawet jest? To jakaś ryba tylko się pluska.
A tu jest tajne przejście. Ej, patrz.
No, aha, jest tajne przejście, ale...
Dobra, nie, bo tam jest mak.
Szaman Magdoków, czyli Maki, oj. Nie ma co ryzykować.
No. O.
Ja chyba napiszę pod filmem, że bardzo dziękuję Lauberowi, że nam pomógł w bieganiu po Maddokach. Ale walczy długo z tym opieszałym Magdokiem.
Ej, on ma nad nim dość sporą przewagę, bez przesady.
No może to jest jakiś mak, czy kto to jest i zajmuje mu pół godziny, żeby do niego dojść. Jeszcze ma pewnie dobrego kompa i go praktycznie nie laguje. I dlatego <laughs> tak szybko zabija te Magdoki. Uważaj.
On ma bardzo niski ping i dużo FPS-ów, tak.
O, patrzcie, popisuje się na szybkiej.
O, Dąbrowa, idę tam.
Ja mam tutaj TP, bo jak była ta loteria, to zainwestowałem 12 seł i mi się wylosowało.
O, kurde, coś mi zlagowało, dobra.
Dobra, XP.
Aligator.
Bo tutaj ktoś do mnie pisze, że gratuluje mi 184 levela, ponieważ on jest też dość takim szybko XP. On też ma taki level co ja. Wbiłeś do tej groty, czy nie?
O. Tak, i tu jest Diamentor. I Lauber. A Diamentor mnie nie lubi.
Skąd wiesz?
Wybiłem jego kuzyna na red.
Czekaj, żeby ci nie zdedał, słyszysz?
Nie, żółta jest.
Aha, zapomniałem. Haha, ale no.
Pewnie go broni.
Dawaj, wybij na Magdoki. O. Ej, on nie wybił.
TP Lloyd? Ej, chyba jest TP.
Czekaj. No faktycznie ci Dementor nie lubi.
Czekaj.
Tu nic nie ma.
No wybij ten no. Jaki nobek. O dobra, ten wybił. Zobaczymy, gdzie oni idą.
Ha! <laughs> Spoko.
Ani bym podszedł. Gdzie, wbiłeś do tego przejścia, czy nie jeszcze?
Wbiłem do sali drugiej.
Dobra, to już też tam idę. Tam tylko Magdoki. O Jezu.
Albo mi się wydaje, albo oni coś mówią o Tepelojcie.
Ale spoko.
O shit.
Mglisty las. Skryty azyl.
Ty pisałeś do niego, żeby nam wybijał?
Nie, nie pisałem. Ale wiesz co? Moja przygoda z Maddokami musi się już zakończyć niestety. Ty możesz to dalej z nimi się kręcić, tylko ja już po prostu nie mogę dalej nagrywać niestety.
Dobra, moja też. O.
Z wami się żegnam. Dziękuję za obejrzenie.
No.
Podziękuję też Lauberowi oraz Diamentorowi. Cześć.
Diamentowi.
Ej! Letni chamski V-Unit! Powiedz o tym swojej niuni! 2012! Jak to robimy? Jazda ziom!
Bo mam wakacje, wszystko mi wolno. Chcę się całować i jeździć konno, grać w Sternberga, tracić pieniądze, patrzeć na laski i kontrolować żądzę. Daj mi numer, daj, daj mi numer. Mówię tak do każdej, którą spotkam w tłumie. Ja to lubię, właśnie tak to lubię. Jeszcze tego nie robiłem, więc pamiętaj o gumie.
Bo mam wakacje, zjem trzy hot dogi, wypiję piwo, niech plączą się nogi. Kroczę ulicą, oczom nie wierzę. Kręcone lody, zjemy jak zwierzę. Flądra, panga i tuńczyk w puszce. Czuję się jak rybak na śmierdzącej kutrze. Skakuj na pokład, chwytaj za wiosło. Złapiemy falę, a będzie nas niosło.
Bo mam wakacje, jadę na basen. Opuszczę szyby, zajebie basen. Wziąłem slipki i dmuchaną matę. Ściągnę koszulę, wywalę klatę. Klata, plecy, barki. Klata, plecy, barki. Tak trenują karki, wpieprzam sucharki. Wieczorem impreza, szparki, browarki.
Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz? Dlaczego wszystkie typy chodzą z opaloną gębą? Dlaczego te dziewczyny nas kochają za bezczelność? Dlaczego to trwa tylko 2 miesiące, a nie wieczność? Zielona palma na mych sztanach, rozkładam hamaki, baluję do rana, otwieram szampana, to panna jest naga prawie, bo wydała za dużo na barze. Bo są wakacje i pompuję ponton. Pom, pom. Chodź ze mną, baby, dziś zabrałem kondom.
Chodź, chodź, kolorowe kąpielówki kupiłem se tanio. Jak poznam fajną panią, zrobi się z nich namiot. Co tam? Byłem w ZHP, znam się na namiotach, a wszystkie harcerki mają duże łydki. Mama mówiła, że nie jestem brzydki. Nie, nie boję się, łapię za tyłki. Nie, nie boję się, łapię za cycki. Nie, nie boję się, chyba że mężczyzny.
Ty, odwal się od mojej lali.
Browar polali, odwiedzam kluby.
Lubię brzoskwinie i duże arbuzy.
Nie byłem sam, myślałem o biustach.
Dochodziła szósta, ja dochodziłem w ustach.
Są wakacje, nie liczę floty.
Białe skarpetki, krapki, kłopoty.
Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz?
Dlaczego wszystkie typy chodzą z opaloną gębą?
Dlaczego te dziewczyny nas kochają za bezczelność?
Dlaczego to trwa tylko 2 miesiące, a nie wieczność?
Bo mam wakacje, pokażę cycki, założę striny, lubię duże bicki. Samoopalacz, ciało już polane, zasłonięta tu jestem parawanem. W gaciach pękła guma, bo prężę się jak struna. W morzu się pochlupię i mam wszystko w dupie. Celulit smażę, o koniach marzę. Podziwiasz melica? Chcesz dotknąć mnie cyca?
Bo mam wakacje, pieprzę komputer, niczym renegat, odpalę skuter. Krótkie spodenki i sandały także. Jest tak gorąco, że się chodzę w wiadrze. Puf jak gorąco, puf jak gorąco, pryt. Ups. Pierłem niechcąco, polewam się kefirem, bo działa kojąco. Jestem tak spalony, że śpię na stojąco.
Bo wakacje, wejdę do wody, trochę zmoczę, pokażę krocze. Plaża nudystów, proszę bardzo, byłem zbyt śmiały, teraz mną gardzą. Biała molo, ja i mój polo, czuję, że tej nocy nie będę solo. Wysoka palma, wielkie kokosy, nie bądź zachłanna, ja mam już dosyć.
Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz?
Dlaczego wszystkie typy chodzą z opaloną gębą?
Dlaczego te dziewczyny nas kochają za bezczelność?
Dlaczego to trwa tylko 2 miesiące, a nie wieczność?
Dlaczego noc jest krótka, a dzień długi jak węgorz?
Dlaczego wszystkie typy chodzą z opaloną gębą?
Dlaczego te dziewczyny nas kochają za bezczelność?
Dlaczego to trwa tylko 2 miesiące, a nie wieczność?